Witajcie, kochani. Chciałam Was zaprosić delikatnie dzisiaj do takiego wejrzenia, <clears throat> trochę wejrzenia do pracy z cieniem, bo energia, która teraz jest odczuwalna w przestrzeni, ja to tak czuję i chcę się z Wami tym podzielić, bo myślę, że to może być inspirujące do zagłębiania się w siebie. W ogóle przecież listopad jest takim miesiącem nurkowania głęboko w siebie, Skorpion, te wszystkie układy gwiazd. Ale to, co da się wyczuć teraz w energii i to, co ja bezpośrednio odczuwam na sobie, to przestrzeń jest teraz ostra jak żyletka po prostu. Odzwierciedla niemal natychmiast lustrzane odbicie naszych cieni, czyli tych wszystkich dysharmonii, które nosimy w sobie, ran, jakkolwiek to nazwiesz. Możesz to nazywać traumami, ranami, traumami, cieniami, jakkolwiek każdy, wiecie, tutaj nie chodzi o słownictwo, ale chodzi o energię i znaczenie tego, o czym mówimy. I to, co jest wyjątkowe teraz w tej przestrzeni, jak ja to teraz tak odczuwam, ale bardzo chętnie się z Wami tym podzielę, bo tak jak mówiłam, może to będzie jakąś inspiracją dla Was do zanurkowania też w głąb siebie. Praktycznie każde działanie, czyli każdy ruch, każde robienie, czyli działanie, czyli wyjście z tej energii męskiej do przestrzeni powoduje natychmiastową informację zwrotną, czy jest tam dysharmonia, czy nie. Czyli jeżeli i ta dysharmonia wychodzi z niemiłości do nas, do siebie. Wiecie, tak naprawdę to przestrzeń i kody tej rzeczywistości są bardzo proste. Są dwie energie potężne, boskie, Boga, Stwórcy, wszystkiego, co jest. To jest aspekt męski i aspekt żeński.
Aspekt męski, moc, niesamowita moc. Aspekt męski Boga, nawet jest takie, zdaje się, we wschodniej duchowości, Mother, Father, God, Matka, Ojciec, Bóg. Matka, symbol energii żeńskiej, Ojciec, symbol energii męskiej. Tworzy Boga w nas, Boga wszystkiego, co jest, całego wszechświata. Tym jest cały wszechświat. Energia męska, jako że wszystko jest fraktalne, więc przejawiają się te aspekty również w nas. I chodzi o to, że te aspekty od wielu, wielu, wielu tysięcy lat na Ziemi człowiek ma naruszone w dysharmonii. Energia męska i energia żeńska nie są w unii ze sobą. Każda z tych energii coś symbolizuje, bo kody, wszechświat, to wszystko jest świat symboli tak naprawdę. Ja to tak widzę i odczuwam i to jest moja percepcja. Na podstawie doświadczenia swojego. I kod energii męskiej symbolizuje moc. To jest moc, to jest ogromna, przepotężna energia, moc. To jest naprawdę niewyobrażalna potęga, potęga, ale ta moc ma bardzo kochające znaczenie. To nie jest moc, która jest w dysharmonii, która jest agresywna. To jest moc kochająca. A dlaczego jest kochająca? Bo przepływa przez energię żeńską, przez miłość bezwarunkową. Aspekt żeński Boga, Stwórcy, który przecież nie ma podziału na płeć. Jest w unii pierwiastka męskiego i żeńskiego. Męskie, to męskie przepływa przez żeńskie, czyli moc przepływa, wyraża się, działa poprzez miłość bezwarunkową, z którą jest połączona ta moc. Zobaczcie, jakie to jest Bosko perfekcyjne. Na tym opiera się cały wszechświat. To jest oczywiście moje rozpoznanie, ale to było tak, tak mocne, tak to, tak jakby mi się to po prostu przypomniało. Dzielę się tym z wami tutaj na tym kanale, mówię o tym, bo czuję, że to jest ten czas, żeby zacząć mówić o tych rzeczach, żeby się nie kryć, nie bać, nie chować. To jesteśmy my. A świat 3D zakrył nasze prawdziwe oblicza, naszą prawdziwą naturę. I teraz jest ten czas, że możemy zacząć na nowo wyrażać siebie, swoją prawdę, autentyczność, to kim jesteśmy, to jak odpamiętujemy siebie w tym całym systemie 3D, jak wychodzimy z niego właśnie poprzez odpamiętanie siebie. Więc to tłumaczy dla mnie wiele, wiele kropek mi się połączyło. Energia męska, żeńska w nas właściwie wszędzie jest, w przyrodzie, w każdym działaniu. A jeżeli jest w dysharmonii, jest w cieniach człowieka, jest w cieniach, w naszych cieniach. Zobacz, wszystko to, co jest u nas w nierównowadze, wychodzi z nierównowagi tej energii męskiej i żeńskiej w nas. W wysokich światach, w naszych wyższych istnieniach, które mamy w wyższych wymiarach niż ten 3D, nie ma czegoś takiego jak ta nierównowaga. Dlatego tam jest harmonia życia i wszystkiego, bo jest równowaga tej energii męskiej i żeńskiej, czyli mocy i miłości bezwarunkowej. Moc, moc działania, w ogóle moc przejawia się poprzez miłość bezwarunkową, czyli poprzez energię żeńską, czyli poprzez łono, łono wszechświata, łono kobiety, energia męska. Widzicie to połączenie?
Chciałam tylko delikatnie ten temat poruszyć tutaj w tym filmie, bo ten temat cały czas mi się rozwija, jest tak głęboki, tak szeroki, tak piękny i tyle wyjaśnia, właściwie wyjaśnia wszystko, każdą sytuację w nierównowadze, każdą emocję w nierównowadze, każdy przepływ w nierównowadze. A my w naszym wniebowstąpieniu naszej świadomości właśnie do tej równowagi idziemy. Poprzez pracę ze swoim wewnętrznym cieniem, poprzez uwalnianie tego z siebie. Dzięki temu wracamy do harmonii. Ten pierwiastek męski, żeński się harmonizuje, idzie do unii. I dzięki temu nie jesteśmy reaktywni, dzięki temu nie mamy wyrzutów emocji, dzięki temu wszystko staje się dla nas neutralne, ale i kochające. I dzięki temu odpamiętujemy siebie. Siebie z wyższych wymiarów, z wyższych częstotliwości, z wyższych przejawów siebie niż ten 3D. Z królestwa w sobie, z miłości w sobie, z miłości tego, że jesteśmy miłością.